Dobra.
Jedziemy na naprawioną zwyżką. A myślę, że nie jesteśmy za ciężcy obydwoje?
W Jeleśni powstał nowy mural o tematyce regionalnej. Przedstawia nieżyjącego już dudziarza z Sopotni Małej Józefa Grenia. O muralu opowiadali nam Monika Wróbel z Fundacji 9 Sił, z inicjatywy której powstał mural, oraz jego autor Maciej Szymonowicz.
To jest nasz drugi wspólny mural. Pierwszy mural jest poświęcony twórczości pana Stanisława Lacha. Jest to zabawka ludowa Czerwony Koń. A mural, który teraz jesteśmy w trakcie przygotowań, przedstawia Józefa Grenia, dudziarza z Sopotni. Jakby jest to taka kontynuacja naszych potańcówek przy dudach. Chcielibyśmy troszeczkę opowiedzieć o projekcie murali, które są częścią szlaku murali, Beskidzkiego Szlaku Murali. Projekt jest finansowany z inicjatyw społecznych Działaj Lokalnie, ufundowany przez firmę Żywiec Zdrój. Do projektu zaprosiliśmy artystę Macieja Szymanowicza z Etnograf.
Stworzyłem już na tym szlaku trzy murale. Ten obecny, który teraz robimy, to jest trzeci. Pierwszy powstał w Lipowej, drugi w Jeleśni, trzeci w Jeleśni. Także Jeleśnia tutaj bardzo mocno sprężyła się i wspomaga sztukę tworzenia murali.
Murale oprócz swojego piękna, jakby też przeniesienia sztuki na ulicę, czyli takiej sztuki ulicznej, mają dla nas niesamowite jakby przełożenie tego, że chcemy walczyć z natłokiem reklam i brzydkich banerów i chcemy pokazać, że taka przestrzeń wspólna może być piękna. I murale są jakby obrazem tego, że warto to robić i estetyka dbania o miejsce jest bardzo ważna.
Projekt Szlak Beskidzkich Murali zakończy się tym, że chcę wydać przewodnik z mapką, z fotografiami wszystkich murali i będzie to, tak jak wspomniałem, taka atrakcja, że turyści, wszyscy ludzie, którzy będą zainteresowani tą sztuką i oglądnięciem tego, co ciekawe u nas w regionie, będą mogli sobie przemieszczać się tym szlakiem beskidzkich murali, korzystając z mapki od punktu do punktu, od wsi do wsi i oglądać sobie tą sztukę i spędzać w ten sposób czas.
Że dla nas właśnie ważne jest to, żeby się utożsamiać z naszą sztuką ludową i murale i te wszystkie działania, które robimy jako fundacja, są po to, żeby jednak zachować całą tą spuściznę naszego regionu.
Inspiracje przy tworzeniu murali, szczególnie w tym moim projekcie, który nazywa się Etnograf, pisany przez dwa F na końcu, czyli to jest taka nazwa, która powstała z dwóch słów, czyli z etno, tego nie muszę tłumaczyć, i graf przez dwa F na końcu pisane od graffiti, bo tak się właśnie pisze ten rodzaj sztuki przy pomocy malowania puszką sprayu. I w tym projekcie szukam inspiracji w tradycyjnych wzorach, w symbolice, w ogóle w całym folklorze, przede wszystkim naszym tutaj beskidzkim. No i stąd też jest ta koncepcja szlaku beskidzkich murali, żeby w każdej wsi, bo wychodzimy z tą sztuką miasta, ze street artem, z muralami, nie do kolejnych miast, tylko zupełnie w drugą stronę wchodzimy w przestrzeń wiejską. I każdy mural właśnie jakby interpretuje albo przedstawia zagadnienie, postać, która jest związana właśnie z danym miejscem. Tutaj mamy dudziarza Józefa Grenia, który tutaj w okolicach grywał. Opowiedzieć muzykę obrazem. No myślę, że to dużo ze sobą się łączy, ponieważ żeby zagrać na dudach, to trzeba naprawdę bardzo dużo czasu ćwiczyć. I żeby wykonać taki mural, to też tutaj jestem już trzeci dzień i myślę, że to jest takie misterne cieniowanie, łączenie tych wszystkich barw, tak samo jak łączenie dźwięków, po to, żeby każda plama finalnie stworzyła właśnie coś, co od razu każdy rozpozna i też będzie wiedział, co jest na tym malowidle przedstawione. Tak samo jest z muzyką, więc myślę, że to są bardzo bliskie sobie dziedziny sztuki. Zrobić tak jak ty możesz, żeby zrobić taką przebitkę z hukiem w tamtą stronę. O. A zrób w pionie, żeby było widać mural też, kopcu.